The cycle of life and death continues. We will live, they will die.
Dzień dobry. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z panem Januszem Korwinem-Mikkem, który jest europosłem oraz kandydatem na prezydenta. Na początek chciałabym pana zapytać, w jakim celu przyjechał pan na IEM?
Jak to? Ja jestem graczem. No tak, jestem specjalistą od teorii gier, jestem specjalistą, gram w różne gry, ja jestem... A jeszcze lepszy jest kolega Wipler. On gra w te gry takie, jak tutaj się gra, to jestem taki od gier typu szachy, prawda, i inne.
Mhm.
A on gra w te gry, on jest miłośnikiem tych gier.
Mhm. A jakie odnosi pan wrażenia podczas tej imprezy? Czy podobają wam się te wielkie tłumy?
No tak, no tak, bo to ludzie, którzy myślą, którym nikt nie każe myśleć, bo w szkole im każą myśleć i dają im głupoty.
Mhm.
Slogany, slogany, slogany. A tutaj ludzie myślą, muszą rozwiązać problemy, nie? Bo to jest ważne. Ważna jest umiejętność rozwiązania problemów. Nowych problemów co chwila. A szkoła uczy formułek. I dlatego w tej chwili, powiem pani brutalnie, więcej dziewczyn kończy w tej chwili szkoły, ma dyplomy. Ale patentów to kobiety mają 1,5%. No tak jest, bo patenty robią ci, którzy myślą cały czas, nie?
Mhm.
Oczywiście potrzebni są ludzie, którzy znają formułki na pamięć, są bardzo potrzebni, ale też przyszłość tworzą ludzie, którzy się formułkom sprzeciwiają. I tu jest, stale się tworzy nowa przyszłość, prawda? Nowe gry, nowe sposoby. A w ogóle jestem przekonany, że powstaje tutaj gdzieś w okolicach, ci ludzie wymyślą 10 innych branż, które się rozwijały pod warunkiem, że rząd nie przeszkodzi.
No właśnie, chciałam o to zapytać, bo e-sport jest całkowicie nową dziedziną biznesu. Mamy tutaj wiele nowych drużyn, firm, które się zajmują tym całym systemem i wyszły takie dosyć konkretne obawy, że rząd postanowi po prostu w jakiś sposób zastopować ten rozwój tej branży.
No, znaczy oni podatkują, oni wszystko zamordują.
Właśnie tak.
Unia Europejska zatrutym oddechem to wszystko. Zwróćcie uwagę, że u Łukaszenki na Białorusi jest większa wolność niż tutaj. To jest hańba, hańba, że na Białorusi jest więcej wolności niż w Polsce. Mnie nawet do głowy nie przyszło 20 lat temu, bo ja nigdy nie wierzyłem tam w Solidarność, te wszystkie prawa człowieka i to w Unii Europejskiej, ja nigdy nie wierzyłem. Ale mnie 20 lat temu do głowy nie przyszło, że ja będę z wolnego świata, czyli z Białorusi, przemycał do Polski termometry. Bo w Polsce nie wolno używać termometrów rtęciowych, prawda? Czyli żarówki normalne. No, do tego doszło, że na Białorusi jest więcej wolności niż u nas, nie?
Mhm. Mhm.
Ludzie uciekną do Stanów Zjednoczonych, uciekną do Chin, gdzie bardzo cenią ludzi, którzy myślą, prawda? Uciekną stąd. Jeżeli rząd będzie nakładał podatki na to, no to zniszczy tę branżę.
Mhm. A czy jest coś, co mógłby pan poradzić oglądającym nas widzom, żeby jakoś szli do przodu, realizowali swoje marzenia i osiągnęli sukces?
Żeby się nie bali, jak mówił Jan Paweł II, nie lękajcie się, to nie ma co się bać. Świat jest otwarty przed nami, jest internet i nas wszystkich nie pozamykają. Będą chcieli oczywiście nas pozamykać, ale nie pozamykają nas. Póki jesteśmy wolni duchowo, prawda, możemy sobie myśleć, co chcemy. Mamy, no wśród tych, którzy myślą w internecie, to ja mam, prawda, jestem liderem wśród prezydentów, nie?
Bo tam są ci ludzie myślący. Tyle, a ci, co oglądają reżimową telewizję, no to trudno, ich pech.
Mhm. No to w takim razie chciałabym panu bardzo serdecznie podziękować za rozmowę i życzę powodzenia na tych wyborach prezydenckich.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.